Cóż się dzieje, gdy kobieta karmiąca bezdomne psy spotyka się z bezczelnymi policjantami, którzy uznali, że nie wygląda na generała? Nie uwierzycie, jak jeden jej telefon obrócił ich samozadowolenie w pył, pozostawiając całe Silverbridge w szoku po konsekwencjach. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach swoje miasto lub kraj, z którego nas oglądacie. Wasza opinia inspiruje nas do bycia lepszymi. W ten ciepły wrześniowy wieczór, gdy powietrze w centrum miasta przesiąknięte było zapachem opadłych liści i spalin, generał major Lidia Winters, kobieta o wyrazistych rysach i oczach, w których widać było stal, stała przy wejściu do schroniska dla bezdomnych zwierząt na obrzeżach metropolii Silverbridge. Była w cywilu, prosty szary płaszcz, skromny szalik, ale nawet bez munduru jej postawa zdradzała osobę przyzwyczajoną do dowodzenia. W rękach trzymała ogromną torbę z karmą dla psów, którą właśnie przywiozła swoim starym suwem. Lidia osobiście zapłaciła za nią z własnej kieszeni, jak co miesiąc, bo jak lubiła powtarzać, jeśli nie możesz uratować wszystkich, zacznij od tych, którzy szczekają. Uśmiechnęła się, patrząc jak szczeniaki w kojcu z entuzjazmem rzucają się na miskę, którą napełniła wolontariuszka o imieniu Emma. Dziękuję, Lidio, powiedziała Emma, wycierając ręce w fartuch. Bez ciebie te ogony dawno by głodowały. Nie ma za co, odpowiedziała Lidia. Jej głos był ciepły, ale z lekką chrypką, jak u osoby, która przywykła do wydawania rozkazów. Robię, co mogę. Właśnie w tym momencie, gdy schyliwszy się, głaskała jednego ze szczeniąt, jej życie zderzyło się z rzeczywistością, która, wydawałoby się, dawno powinna odejść w przeszłość. Dwóch funkcjonariuszy w mundurach, lśniących od taniego nylonu, pojawiło się zza rogu. Ich kroki były ciężkie, a na twarzach malowała się mieszanka nudy i samozadowolenia. Jeden z nich, sierżant Bradley, o kwadratowej szczęce i spojrzeniu pełnym podejrzliwości, zatrzymał się kilka metrów od Lidii. Jego partner, sierżant Cole, nieco młodszy, z rzadkimi wąsikami, które najwyraźniej zapuszczał w nadziei, że będzie wyglądał poważniej, już trzymał rękę na radiostacji. Hej, paniusiu, zaczął Bradley. Jego głos ociekał sarkazmem jak syrop z taniego pączka. To pani fura tam zaparkowana, na chodniku, tuż przy bramie. Lidia wyprostowała się. Jej ruchy były płynne, niemal kocie. Spojrzała na swojego suwa, starannie zaparkowanego przy krawężniku, w strefie, gdzie parkowanie było dozwolone. Wiedziała to na pewno. Zawsze sprawdzała takie rzeczy. 25 lat służby w wojsku nauczyło ją skrupulatności. Tak, moja, odpowiedziała spokojnie. Jej akcent, lekki, z ledwo wyczuwalnymi nutami południowych równin Midlandu, zdradzał jej pochodzenie.
Coś nie tak? Bradley uśmiechnął się, jakby usłyszał dowcip, który właśnie wymyślił. Nie tak? Cóż, po pierwsze, panoszy się pani tutaj, jakby była właścicielką tego schroniska, a pani samochód blokuje przejazd. I wie pani co, jakoś nie wygląda pani na miejscową. Skąd pani jest, co? Zrobił krok bliżej. Jego wzrok prześlizgnął się po jej śniadej skórze i ciemnych włosach, splecionych w ciasny warkocz. Lidia poczuła, jak coś w niej się ściska, ale jej twarz pozostała nieprzenikniona. Znała ten ton, znała to spojrzenie, widziała je 1000 razy, na placu apelowym, w sztabach, w gabinetach, gdzie ją, kobietę z południa, zawsze zmuszano do udowadniania, że jest godna swoich pagonów. Ale teraz była w cywilu i to najwyraźniej rozwiązało im języki. Zaparkowałam zgodnie z przepisami, powiedziała. Jej głos był równy, ale czuć w nim już było lekką stal. Jeśli jest problem, proszę go nazwać. Jestem generał major Lidia Winters, Siły Zbrojne Konfederacji Silverbridge. Mogę pokazać dokumenty. Cole, stojący nieco z tyłu, parsknął, jakby usłyszał kiepski żart. Spojrzał na Bradley'a, a ten mrugnął do niego, jakby byli na scenie taniego kabaretu. Generał major? Powtórzył Bradley, przeciągając słowa jak gumę do żucia. Poważnie? A ja jestem admirałem floty piękna. Gdzie dorwałaś taki kostiumik? Na pchlim targu w Easttown. Emma, wolontariuszka stojąca obok, zamarła. Jej oczy rozszerzyły się. Znała Lidię od kilku lat i rozumiała, że ci dwaj właśnie weszli na minę. Ale Lidia tylko lekko przechyliła głowę. Jej spojrzenie stało się zimniejsze niż zimowy wiatr na równinach Midlandu. Panowie oficerowie, zaczęła. Jej głos był cichy, ale każde słowo spadało jak kamień w wodę. Jadę na spotkanie do siedziby Ministerstwa Obrony przy Riverside Avenue. Jeśli macie pytania, zadawajcie je szybko. Czekają na mnie. Cole, nie wyczuwając ostrzeżenia w jej tonie, postanowił dolać oliwy do ognia. O, siedziba, mówisz? Zaśmiał się. Jego wąsiki drgnęły jak u kota, który właśnie złapał mysz. A paszport masz? A może jesteś z tych, co w mundurze wojskowym dorabiają wieczorami w klubach, co? Jak ci się podoba ten pomysł, brat? Bradley ryknął śmiechem, jakby usłyszał żart roku. Zaczął zbierać się tłum gapiów, kilku przechodniów, para nastolatków z telefonami. Nawet kierowca ciężarówki, która dostarczała karmę do schroniska, zatrzymał się, żeby popatrzeć. Lidia poczuła, jak powietrze wokół gęstnieje, ale jej twarz pozostała spokojna. Wiedziała, że teraz nie czas na emocje. Emocje to słabość, a ona nie była słaba. Ostatni raz powtarzam, powiedziała. Jej głos stał się jeszcze cichszy, ale teraz czuć w nim było groźbę, jak daleki pomruk nadciągającej burzy.
Jestem generał major Winters. Zatrzymujecie funkcjonariusza publicznego na służbie. To naruszenie prawa federalnego. Podajcie swoje nazwiska i numery odznak. Bradley, zamiast się cofnąć, zrobił krok do przodu. Jego ręka sięgnęła do jej ramienia, jakby zamierzał ją przeszukać. Słuchaj, kochanie, przestań odstawiać komedię. Pójdziesz z nami na posterunek. Tam się wyjaśni, kim jesteś i skąd wzięłaś ten swój... Zawahał się, szukając słowa. Karnawałowy strój. I wtedy popełnił fatalny błąd. Jego ręka dotknęła jej ramienia. Lidia nie drgnęła, ale jej spojrzenie stało się takie, że nawet Cole, stojący z boku, poczuł, jak po plecach przebiega mu dreszcz. W tym momencie nie była już kobietą, którą można było upokorzyć. Była generałem, którego wola przeszła przez ogień i krew, przez lata służby w strefach konfliktu, przez sztabowe intrygi i uprzedzenia. Właśnie podpisałeś na siebie wyrok, sierżancie, powiedziała cicho, niemal szeptem. I nawet nie wiesz, jak surowy on będzie. Cole najwyraźniej poczuł, że coś poszło nie tak. Zrobił krok w tył, ale Bradley, oślepiony własną pewnością siebie, już wyciągał kajdanki. No dobra, pani generał, powiedział z drwiną, szczękając metalem. Pora na posterunek. Tam się wyjaśni, kim jesteś. Zimny szczęk kajdanek zabrzmiał jak strzał w ciszy. Tłum westchnął. Emma, wolontariuszka, próbowała interweniować, ale Lidia powstrzymała ją spojrzeniem. Nie opierała się, gdy prowadzono ją do radiowozu, starego jeepa z odłażącą farbą i napisem Policja Silverbridge na boku. Ale wewnątrz niej już pracował mechanizm zimny i precyzyjny, jak mechanizm zegarowy bomby. Wiedziała, że ten incydent nie tylko się skończy, stanie się początkiem końca dla tych, którzy odważyli się jej dotknąć. Gdy posadzono ją na tylnym siedzeniu, wyjęła z wewnętrznej kieszeni płaszcza mały czarny telefon. To nie był zwykły smartfon, a urządzenie do bezpośredniej łączności przeznaczone do sytuacji awaryjnych. Wcisnęła jeden przycisk i po sekundzie po drugiej stronie odezwał się generał pułkownik James Rivers, człowiek, którego nazwisko w kręgach wojskowych wymawiano z nabożnością. Słucham. Jego głos był głęboki jak pomruk silnika wibracyjnego. Obywatelu generale pułkowniku, zaczęła Lidia. Jej głos był równy, bez cienia paniki. Mówi generał major Winters. Znajduje się na rogu Riverside Avenue i Old Mill Road w radiowozie policyjnym, numer boczny 512. Zostałam zatrzymana przez sierżantów Bradley'a i Cole'a, odznaki 078 i 113. Mam na sobie kajdanki. Zdarzenie jest rejestrowane przez świadków. Po drugiej stronie zapadła cisza.
Ale nie była to cisza zwątpienia. To była cisza poprzedzająca wybuch. Rivers nie zadawał pytań. Znał Lidię Winters, znał jej kartę służby, od misji humanitarnych na pustyniach Krzyża Południa po tajne operacje w strefach konfliktu. Wiedział, że nie jest kimś, kto popełnia błędy w takich sprawach. Zrozumiałem, Lidio, Everett, odpowiedział. Proszę zostać na miejscu. To będzie szybkie. I nie skłamał. Machina państwowa, zwykle ociężała jak czołg na bagnie, tym razem zadziałała z przerażającą prędkością. Pierwszy telefon poszedł do Wydziału Spraw Wewnętrznych Policji Silver Bridge. Drugi do Biura Federalnej Służby Ochrony. Trzeci do Kwatery Głównych Rady Wojskowej. Dwaj sierżanci, sami o tym nie wiedząc, właśnie rozgrzebali gniazdo os. W radiowozie Bradley siedział za kierownicą, a Cole przeglądał coś na swoim telefonie, od czasu do czasu zerkając na Lidię w lusterku wstecznym. No i co, pani generał? Powiedział Bradley, nie odwracając się. Przegrałaś? Zaraz na posterunku wyjaśnimy, kim jesteś. Może naprawdę jesteś jakąś aktorką. Mundur masz podejrzanie czysty. Cole zachichotał, ale jego śmiech był nerwowy. Zaczął podejrzewać, że coś jest nie tak, ale nie mógł zrozumieć, co dokładnie. Lidia milczała. Jej wzrok utkwiony był w oknie, gdzie migotały światła Silver Bridge. Nie czuła gniewu, tylko zmęczenie. Zmęczenie tym, że nawet po 25 latach służby, po wszystkich odznaczeniach i misjach, wciąż zmuszano ją do udowadniania, że ma prawo być tym, kim jest. Radio w samochodzie ożyło z wściekłym trzaskiem. Głos dyspozytora, zwykle leniwy i monotonny, teraz drżał z paniki. Wóz 512, natychmiast się zatrzymajcie, uwolnijcie zatrzymaną. Jedzie do was przełożony z komendy rejonowej. Powtarzam, natychmiast uwolnijcie zatrzymaną. Bradley zamarł. Jego ręce ścisnęły kierownicę tak mocno, że zbielały mu knykcie. Cole upuścił telefon, który z głuchym stukotem spadł na podłogę. Spojrzeli na siebie, a w ich oczach Lidia zobaczyła to, co znała najlepiej. Strach. Strach człowieka, który właśnie zrozumiał, że popełnił największy błąd w swoim życiu. Kim ona jest? Wyjąkał Cole. Jego głos drżał. Bradley nie odpowiedział. Patrzył na Lidię w lusterku wstecznym, a jego zadowolony uśmieszek zniknął, zastąpiony wyrazem, który można było opisać tylko jako przerażenie. Po 3 minutach do ich samochodu podjechał czarny sedan z migającymi światłami. Wyskoczył z niego kapitan policji Williams. Jego twarz była bledsza niż kreda z Krzyża Południa. Czapka zsunęła mu się na bok, a kurtka mundurowa była rozpięta, jakby biegł całą drogę z posterunku.
Podbiegł do tylnych drzwi radiowozu i zaglądając do środka, zobaczył Lidię. Jego oczy rozszerzyły się i westchnął. Pani generał major. To było wszystko, co zdołał powiedzieć. Drżącymi rękami otworzył drzwi i zaczął się szamotać z kajdankami, mamrocząc przeprosiny. Lidia wyszła z samochodu z tą samą godnością, z jaką wchodziła do sal sztabowych. Otrzepała płaszcz, jakby strząsając z siebie nie tylko kurz, ale i upokorzenie, które ci dwaj próbowali na nią narzucić. Pani generał major, zaczął Williams. Jego głos drżał. To straszne nieporozumienie. Ja osobiście... Nieporozumienie, przerwała mu Lidia. Jej głos był cichy, ale ciął jak ostrze. Nieporozumienie jest wtedy, gdy zapomina pan podpisać raport, kapitanie. A to jest przestępstwo. I wie pan, co po nim nastąpi. Tłum wokół milczał. Telefony wciąż nagrywały, rejestrując każdy moment. Lidia wiedziała, że to nagranie już za godzinę będzie w sieci. I miała rację. Godzinę później pojawiło się na Twitterze pod nagłówkiem Policja Silverbridge zatrzymała kobietę generała za niewłaściwą twarz. Jeden telefon i ich kariery legły w gruzach. Lidia Winters stała na rogu Riverside Avenue, otoczona przez gapiów, których telefony wciąż chciwie rejestrowały każdy jej gest. Kapitan Williams, wciąż blady jak prześcieradło w szpitalnym łóżku, próbował coś wyjaśnić, ale jego słowa tonęły we własnej panice. Sierżanci Bradley i Cole zastygli przy radiowozie, ich twarze przypominały maski z taniego horroru, mieszankę strachu i niedowierzania. Lidia nie patrzyła na nich. Jej wzrok utkwiony był gdzieś w oddali, tam gdzie wieżowce Silverbridge przecinały niebo, a jej myśli już pracowały nad tym, co będzie dalej. Nie była mściwą osobą, ale była osobą systemu. A system, który reprezentowała, nie wybaczał błędów, zwłaszcza takich, które cuchnęły ksenofobią i ignorancją. Kapitanie, powiedziała w końcu, odwracając się do Williamsa. Jej głos był zimny jak zimowy wiatr na równinach Midlandu. Wie pan, co robić. Czekam na raport i radzę się pospieszyć. Williams skinął głową tak gorliwie, że o mało nie spadła mu czapka. Odwrócił się do sierżantów, a jego głos, zwykle pewny, teraz drżał z wściekłości. Bradley, Cole, do wozu! Jesteście zawieszeni! Natychmiast! Bradley próbował coś powiedzieć, jego usta poruszały się, ale słowa utknęły mu w gardle jak ość. Cole, przeciwnie, milczał. Jego wzrok wbity był w ziemię, jakby miał nadzieję, że asfalt się rozstąpi i go pochłonie.
Wsiedli do radiowozu i po chwili ruszył z piskiem opon, zostawiając za sobą tylko chmurę pyłu i zapach spalonej gumy. Lidia poprawiła szalik i odwróciła się do Emmy, wolontariuszki, która przez cały ten czas stała obok, ściskając w rękach torbę z karmą dla psów. Przepraszam, że musiałaś to oglądać, powiedziała Lidia. Jej głos złagodniał. Chodź, pomogę ci wnieść resztę. Emma pokręciła głową. Jej oczy lśniły od łez, ale nie ze strachu, a z jakiegoś dziwnego podziwu. Lidio, ty po prostu stałaś tam jak skała. Jak ty to robisz? Lidia uśmiechnęła się słabo, ale w jej uśmiechu był cień zmęczenia. Przyzwyczajenie, Emmo. 25 lat przyzwyczajenia. Nie powiedziała, że to przyzwyczajenie zostało wykute w ogniu niekończących się kontroli, krzywych spojrzeń i szeptów za plecami. Nie powiedziała, że za każdym razem, gdy nazywano ją niewłaściwą lub nie tą, czuła, jak jej pancerz pęka, ale nigdy się nie łamie. Zamiast tego wzięła kolejną torbę z karmą i ruszyła w stronę kojca, gdzie szczeniaki wciąż radośnie szczekały, nieświadome ludzkiej głupoty. W kwaterze głównej Ministerstwa Obrony przy Riverside Avenue już wrzała praca. Generał pułkownik James Rivers, człowiek, którego postura przypominała niedźwiedzia, a głos ryk silnika odrzutowego, stał przy oknie swojego gabinetu na 23. piętrze. Jego wzrok utkwiony był w mieście, ale myśli w incydencie, który właśnie wywrócił wszystko do góry nogami. Lidia Winters nie była tylko jego podwładną, była jego prawą ręką, osobą, która dowodziła operacjami w gorących punktach, doradzała najważniejszym osobom w Konfederacji i wyciągała misje humanitarne z takich tarapatów, z których inni by się poddali. A teraz ją, generał major, zatrzymano jak uliczną chuligankę, dwa kroki od głównego urzędu wojskowego. To nie jest zwykły błąd, mruknął Rivers, zwracając się do swojego adiutanta, majora Clarka, który stał przy biurku z plikiem papierów. To porażka. Porażka systemu, który pozwala dwóm idiotom w mundurach decydować, kto jest godny, a kto nie. Clark, młody, ale już z siwizną na skroniach, skinął głową. Panie generale, Wydział Spraw Wewnętrznych już jest na miejscu. Zabezpieczają wszystkie nagrania, dzienniki, dane z kamer. Nagranie z telefonu świadka jest już w sieci. Ono... Zawahał się. Rozprzestrzenia się jak pożar na suchej trawie. Rivers odwrócił się. Jego oczy zwęziły się.
Dobrze, niech się rozprzestrzenia. Niech każdy w tym mieście zobaczy, co się dzieje, gdy system zawodzi. Wcisnął przycisk na interkomie i po chwili do jego gabinetu wszedł generał major Thomas Gray, szef zarządu wojskowo-politycznego. Gray był całkowitym przeciwieństwem Riversa, szczupły, o arystokratycznych manierach i głosie, który mógłby uśpić, gdyby nie jego zwyczaj cięcia prawdy jak skalpelem. James, zaczął Gray, siadając w fotelu. To nie jest zwykły skandal. To bomba. Jeśli nie zagramy tego dobrze, wciągnie nas wszystkich w ten wir. Lidia jest symbolem. A atak na nią to atak na całą armię. Wiem, uciął Rivers. I nie zamierzam grać. Zamierzam działać. Lidia jest już na odprawie? Tak, skinął głową Gray. Przybyła 10 minut temu. Wyglądała, jakby właśnie wróciła z parady, a nie z policyjnej suki. Ta kobieta jest z żelaza. Rivers uśmiechnął się, ale jego uśmiech był ponury. Żelazo, mówisz? W takim razie musimy sprawić, by to żelazo zmiażdżyło tych, którzy odważyli się jej dotknąć. W sali konferencyjnej kwatery głównej Lidia siedziała przy długim stole, otoczona przez innych wyższych oficerów. Jej mundur, który włożyła przed odprawą, był nienaganny, ani jednej fałdki, ani plamki. Medale, otrzymane za ćwierćwiecze służby, matowo lśniły w świetle żyrandoli. Czuła na sobie spojrzenia kolegów, ale nie było w nich ani krzty litości czy ciekawości, tylko szacunek i być może lekki strach, nie przed nią, a przed tym, co reprezentowała. Lidia Winters nie była zwykłym generałem. Była dowodem na to, że system może działać, jeśli są w nim tacy ludzie jak ona. Gdy udzielono jej głosu, wstała. Jej głos był równy, ale każde słowo spadało jak młot na kowadło. Panowie, zaczęła, omiatając wzrokiem salę. Dzisiaj zostałam zatrzymana przez funkcjonariuszy patrolu za to, że ich zdaniem nie wyglądam na generała. Zrobiła pauzę, pozwalając słowom opaść. Nie sprawdzili moich dokumentów, nie spojrzeli na moje pagony, spojrzeli na moją twarz i uznali, że nie odpowiada ich wyobrażeniu o władzy. To nie jest tylko ich błąd, to nasz błąd. Błąd systemu, który pozwala ignorancji nosić mundur. Sala milczała. Nawet generał porucznik Harris, znany ze swojego sceptycyzmu, patrzył na nią z autentyczną uwagą. Nie żądam kary, kontynuowała Lidia. Żądam naprawy. Nie możemy pozwolić, by coś takiego się powtórzyło. Ani ze mną, ani z młodym porucznikiem, ani z nikim, kto nosi mundur tego kraju. Proponuję program obowiązkowych szkoleń dla wszystkich pracowników służb mundurowych. Etyka międzykulturowa, podstawy prawne, szacunek dla munduru.
To nie jest prośba, to konieczność. Jej słowa zawisły w powietrzu i tym razem cisza nie była tylko ciszą. Była zgodą. Tymczasem na posterunku policji przy Old Mill Road sierżanci Bradley i Cole siedzieli w gabinecie swojego kapitana. Ich mundury, jeszcze rano symbol władzy, teraz wydawały się niedorzeczne, jak kostium na maskaradzie. Naprzeciwko nich stało dwóch mężczyzn w cywilu, przedstawiciele Wydziału Spraw Wewnętrznych. Ich twarze były kamienne, a głosy zimne jak lód. Sierżancie Bradley, zaczął jeden z nich, przeglądając teczkę z dokumentami. W ciągu ostatnich 3 lat wpłynęło na pana 7 skarg. Zniewaga, przekroczenie uprawnień, podejrzenie wymuszenia. Dlaczego nie zostały zbadane? Bradley otworzył usta, ale drugi mężczyzna w cywilu podniósł rękę. Proszę nie odpowiadać. Wszystko, co pan powie, zostanie użyte przeciwko panu. Radzę milczeć. Cole, siedzący obok, czuł, jak serce wali mu jak młotem, jakby chciało wyrwać się z piersi. Przypomniał sobie, jak rano chwalił się kolegom, że mu zapakowali jakąś cyrkówkę w generalskich pagonach. Teraz te słowa brzmiały jak wyrok. Godzinę później zostali oficjalnie zawieszeni. Odebrano im legitymację i broń służbową. Koledzy, z którymi jeszcze rano pili kawę, teraz odwracali wzrok, przechodząc obok. Posterunek huczał jak ul, ale nie ze wsparcia, a z potępienia. Nagranie zrobione przez świadka zdobyło już miliony wyświetleń. Nagłówki na Twitterze i lokalnych portalach informacyjnych krzyczały: Policja Silverbridge zatrzymała bohaterkę wojenną za niewłaściwy wygląd. Jeden telefon do sztabu i dwaj sierżanci stracili wszystko. Miesiąc później Lidia Winters siedziała w swoim gabinecie, patrząc na galowy mundur wiszący na wieszaku. Jej medale, z których każdy był historią zwycięstw, strat, służby, lśniły w słabym świetle lampy. Myślała nie o swoim zwycięstwie, ale o tym, co się wydarzyło. Jej mundur, jej pancerz nie uratował jej tamtego dnia. Uratowały ją pagony, jej ranga, jej koneksje. A co, gdyby była młodym porucznikiem? Co, gdyby na jej miejscu był ktoś inny, bez gwiazdek na pagonach, ale z taką samą wiarą w sprawiedliwość? Ta myśl nie dawała jej spokoju. Odmówiła propozycji konferencji prasowych, wywiadów, sojuszy politycznych. Zamiast tego skupiła się na swoim programie. Międzyresortowa komisja, utworzona z jej inicjatywy, pracowała bez wytchnienia. Szkolenia z etyki międzykulturowej stały się obowiązkowe dla wszystkich funkcjonariuszy policji w Silverbridge, ale jego największym osiągnięciem stał się spot społeczny, nakręcony z taką mocą i godnością, że stał się symbolem zmian.
Spot zaczynał się od zbliżenia na jej medale. Zza kadru słychać było jej głos, spokojny, ale twardy jak granit. Te medale to nie tylko metal, to historie, historie wierności, strat, służby. Nazywam się Lidia Winters, generał major Sił Zbrojnych Konfederacji Silverbridge. Jestem córką ludu Midlandu. Jestem obywatelką tego kraju. I żadne z tych pojęć nie jest sprzeczne z drugim. Kamera unosiła się ku jej twarzy. Patrzyła prosto w obiektyw. Jej oczy płonęły. Mundur, który noszę, jest symbolem państwa. Jest jeden dla wszystkich. Szacunek dla niego to wasz obowiązek. Nie prośba, rozkaz. Ostatnie ujęcie, zbliżenie na jej twarz. Tak wygląda generał. Tak wygląda honor. I tak powinna wyglądać odpowiedzialność. Spot stał się wirusowy. Pokazywano go na posterunkach, w szkołach, na ćwiczeniach wojskowych. Ale dla Lidii prawdziwe zwycięstwo nie polegało na tym. Kilka lat później, na uroczystości ukończenia szkoły wojskowej w Silverbridge, patrzyła na młodych poruczników. Wśród nich były twarze wszystkich kolorów skóry i pochodzenia. I wiedziała, że jej walka, jej ciche, nieparadnie zwycięstwo polegało na tym, że te twarze w pagonach już nikogo nie dziwiły.